Jeżeli dobre tym pasterze, to co dzieci to tylko na lizę. Chwała na wysokość, chwała na wysokość. Ja myślę, że to na tym chyba było. Muszę się zapytać ludzi. I poczekaj z książkami. Ty na tym? Ty nie. Aha, gdzie jest ta? No bo mi albo się na drugą stronę, bo nie mogę śpiewać kolędów.
Dlaczego?
Bo nie, bo tutaj nie mam kolęd.
A gdzie są kolendy?
Co? No nie ma kolędów, bo nie mogę śpiewać.
Pokaż. Tu masz kolendę, proszę.
To nie ma kolędów. Trzeba pytać.